Dzieci mają niespożyte zasoby energii. Można by nią obdzielić niejedną elektrownię. Dlatego nobla temu, kto wymyślił rower. Leśnicy też mają swoje pociechy i wiedzą, że najlepsze historie powstają w sporcie. A jeśli do tego jest jeszcze nutka rywalizacji, to najmłodszym w to graj. I tak powstały pierwsze zawody rowerkowe. Na starcie pojawili się podopieczni szczecineckich przedszkoli i zawodnicy z miasta. Emocje iście olimpijskie. Maluszkom pomagali starszaki, ale bywało i odwrotnie. O zwycięstwie decydował pomiar czasowy. Do startu gotowi, start!
3, 2, 1, start!
I poszli jak, leśnicy powiedzieliby, jak dzik w kukurydzę, po zwycięstwo i słodkości. Na mecie czekał słodki poczęstunek. No i oczywiście podium. We are the champions, mój przyjacielu, poleciało z głośników, kiedy mali bohaterowie przyjmowali medale i owacje na stojąco. W międzyczasie milusińscy mogli spróbować swojej tężyzny na leśnym siłaczu i pograć w gry edukacyjne z leśnikami. A na dokładkę zasiąść za kierownicą wozu strażackiego i więźniarki, a z policjantami przybić piątkę. Na koniec nagrody niespodzianki dla szczecineckich przedszkoli. Od służby więziennej otrzymały koszulki wybitnych kolarzy z autografami. Gdyby popatrzeć na to z góry, to można się tylko uśmiechnąć i czekać już na drugą edycję.
3 miliony złotych przekazała Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku na remont drogi powiatowej nr 3340Z, prowadzącej od granicy powiatu świdwińskiego do miejscowości Sławoborze. To kolejna tego typu inwestycja, która ukazuje współpracę między lasami a samorządem. Na spotkaniu, na którym podpisano stosowne dokumenty, obecny był dyrektor Dyrekcji Szczecineckiej Łukasz Maciejunas, nadleśniczy Robert Fijałkowski, wicestarosta świdwiński Zdzisław Pawelec, starosta Mirosław Majka oraz poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Czesław Hoc.
I tutaj wielkie ukłony dla pana dyrektora Łukasza Maciejunasa, dla pana nadleśniczego Roberta Fiałkowskiego, że udało nam się tak dobrze napisać wniosek w ramach Funduszu Leśnego do Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych i ten etap tegoroczny mamy sfinansowany całkowicie. Liczymy na to, bo mamy taką jakby promesę daną na przyszły rok. Jeżeli to się uda, to będziemy mieli, sądzę, że zrobimy całą tą drogę zaplanowaną na 5 etapów, czyli do granicy powiatu świdwińskiego. Zostanie kawałeczek i tu myślę, że nasz kolega starosta kołobrzeski dołoży starań, żeby zamknąć tą drogę i będziemy mieli piękne połączenie między wojewódzką drogą, między powiatem świdwińskim a drogą krajową numer 6.
Udział finansowy nadleśnictw w realizacji zadań wspólnych z jednostkami samorządów terytorialnych daje szansę na poprawę stanu technicznego dróg lokalnych, służących okolicznym mieszkańcom, jak również stanowiących drogi strategiczne dla prowadzonej gospodarki leśnej.